No kolejny ciekawy pomysł. Tu w środku jest wkręcona szpilka M16. Na wierzchu jest nakręcony ten przyrząd, a te szczęki tu będą pracować jako zabierak. Po prostu spowodują to, że to się nie będzie kręcić. No oczywiście nie będę ciągnął, jak to się mówi, dużym wiórem. Śruba jest oczywiście skręcona, zaciśnięta. No i tym nożykiem, takim dziwakiem będę toczył. Splanuję i zrobię sobie faskę. I później tą śrubę z odwrotnej strony będę przyspawam rączkę. Tu jeszcze będzie taki płaskownik, który będzie się tam opierał o dolną część tego cylinderka, tego całego zacisku. O, żeby się nie obracało i po prostu będzie się dokręcać cylinderek. No także oglądajcie, oglądajcie, myślę, że ciekawe i fajne. Pozdrawiam.